Witam Was, kochani, serdecznie. Witam Was w kolejnej energetyce tygodnia na okres od dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego do czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego. No i kochani, co to oznacza? Oznacza to, że jest to ostatnia energetyka na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. No i kochani, jest to doskonały, doskonały czas na podsumowanie dwa tysiące dwudziestego piątego roku, pożegnanie go i wejście w rok dwa tysiące dwudziesty szósty. No i oczywiście, jak co roku, polecam Wam moje noworoczne usługi. Znajdziecie post w moim profilu na TikToku, jest ten post przypięty. Także, kochani, jeżeli jeste-, jesteście zainteresowani wróżbami noworocznymi, co się będzie działo w Waszym życiu w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, albo chcecie jeszcze ewentualnie oczyszczanie energetyczne jajem, to serdecznie zapraszam do zapoznania się z moją ofertą. No i kochani, tymczasem zobaczmy, jak spędzimy Sylwestra. Mam nadzieję, że wszystko przebiegło dobrze przy, e, świątecznym stole. No a teraz zobaczmy sobie, co się będzie działo w Sylwestra i w ogóle na przełomie tych naszych lat. No kochani, pokazują się, bym powiedziała, takie karty mieszane. Mieszane informacje, mieszane uczucia. Zobaczmy sobie jeszcze radę i ostrzeżenia od kart Tarota. Jaka jest rada na ten tydzień? I jakie jest ostrzeżenie? Powiem tak, em, zmienność. Zmienność dosyć duża tutaj widzę. Będzie tak jako tako po japońsku. Możemy mieć takie, bym powiedziała, mm, trochę jak sinusoida możemy się czuć. Najpierw będziemy happy, a później będziemy wypompowani kompletnie z jakiejkolwiek, powiedziałabym, energii. Zaczniemy dosyć, zaczniemy dosyć negatywnie. Po tych świętach pomimo wszystko, chyba mamy już wszystkiego dosyć. Poniedziałek, wtorek, dwudziesty dziewiąty, trzydziestego grudnia. Smutna wiadomość. No, żeby to przekuć w dobry żart, powiedziałabym, no jest to smutna wiadomość dla każdego z nas, ponieważ stajemy się o rok starsi. <laughs> Za, za parę dni praktycznie, tak, kochani? Więc można powiedzieć, że jest to smutna wiadomość, ponieważ kolejny rok się kończy, a, a czasu nikt, kochani, nie cofnie. No ale równie dobrze możemy się po prostu czuć przygnębieni, po prostu na zasadzie no, tego krótszego dnia, tej negatywnej, powiedziałabym, aury za oknem, ale także no bym powiedziała, zimy, tak? Niektórzy po prostu nienawidzą tego, tego, tego sezonu, nie lubią zimna, nie lubią śniegu, nie lubią chlapy, nie lubią lepić bałwana, kochani. Różni są ludzie, ale tak to, kochani, wygląda. Także jeżeli będziemy się czuli troszeczkę bardziej w dołku na początku tego tygodnia, no to nie zdziwmy się, no ale też zajmijmy się osobami takimi właśnie, które się tak czują, tak? Może po prostu warto je również wesprzeć na duchu. No i kochani, praktycznie trzydziesty pierwszy i pierwszego stycznia, no właśnie idealna karta na rozpoczęcie nowego roku, no bo jest małe dziecko. A pamiętajmy, że odpowiada to również karcie głupiec, czyli karcie zero w kartach tarota, więc no małe dziecko oznacza nowe życie, oznacza także nowy rok. Także kochani, wszystko co nowe rozpoczynamy, tak? Również możemy spędzać Sylwestra w gronie rodzinnym, możemy spędzać je z małymi dziećmi. No ale także powiedziałabym, patrząc się na te karty, że może i również wszystkim tym osobom, które starają się o dziecko, może, może się uda właśnie w noc sylwestrową także począć dziecko oczywiście, jeśli chodzi o również dozowanie ilości alkoholu w tym czasie w naszych organizmach. Także no wszystko się może wydarzyć, jeżeli, jeżeli trudno jest Wam no po prostu zajść w ciążę, to jest to też również znak dla tych ludzi, że może warto by było spróbować w tym czasie, tak? No ale również wszystko to, co nowe, możemy sobie wypisywać nowe cele na dwa tysiące dwadzieścia sześć w tym czasie. Wszystko to, co nowe, zaczynamy nowe projekty, nową pracę, nowe miejsce może jakieś do życia, czy, czy do czegokolwiek innego, kochani. Może pojedziecie gdzieś w jakieś nowe miejsce również na Sylwestra. Wszystko, co nowe i wszystko, co związane z dziećmi lub z zaczynaniem czegoś od nowa, jest bardzo wskazane. Także serdecznie do tego zachęcam. No i kochani, później po, bym powiedziała, zabawie, czyli piątek, sobota, niedziela, drugi, trzeci, czwarty stycznia już, no widzimy sobie podróż, tak? No i prawdopodobnie będzie to podróż powrotna. Prawdopodobnie będzie to podróż powrotna dla tych, którzy gdzieś wyjechali, na przykład czy pojechali właśnie do Polski na święta i potem wracają tam, gdzie na co dzień żyją, lub kochani, no mogliście również gdzieś wyjechać na Sylwestra i potem wracacie. Także również może ci, którzy wyjechali jeszcze przed świętami na święta, też wyjeżdżają z powrotem. Także jest to dobry czas na podróże.
na to, żeby wracać tam, gdzie się, skąd się pojechało, że tak powiem. Także no zmienność tutaj widzimy, prawda? Ale jest to takie bardzo, bym powiedziała, logiczne z punktu widzenia daty, o której mówimy. Jaka jest rada? Rada jest piątka mieczy, czyli żeby nie osiągnąć tak zwanego pyrrhusowego zwycięstwa, czyli żeby na siłę czegoś nie robić, ponieważ pyrrhusowe zwycięstwo oznacza, że zrobiliśmy bardzo dużo i jesteśmy na tak zwanym minusie, żeby coś osiągnąć, czyli możemy być na minusie z energią, możemy być na minusie z naszym czasem, możemy być na minusie z naszymi finansami. Pragniemy czegoś tak mocno, że na siłę próbujemy po prostu coś lub kogoś do siebie przekonać albo coś osiągnąć, a to nie o to w, w tym wszystkim chodzi. Czyli, kochani, pamiętajmy o tym umiarze i pamiętajmy o tym, żeby jeżeli coś nam po prostu nie idzie, to żeby no nie przesadzić, tak? Żeby po prostu nie przesadzić, jeżeli chodzi o tą piątkę mieczy. No ale też, kochani, piątka mieczy mówi o oszustach. Więc nie dajmy się nabrać na przekoloryzowane historie naszych znajomych, bądź na przykład osób, które poznamy na zabawie sylwestrowej, jeżeli się na taką wybieracie. Uważajmy na oszustów, jeżeli idziemy właśnie gdzieś w ludzi publicznie, że tak powiem. To też uważajmy na wszystkie tego typu historie. Nie wierzmy we wszystko, nie bądźmy naiwni, tak bym powiedziała. I kochani, ostrzeżenie również jest przed szóstką pucharów, czyli przed jakimiś starymi znajomościami. Bo może też być tak, że ktoś odezwie się z przeszłości, ktoś, kogo znamy na przykład z dzieciństwa, ze szkoły bądź ze studiów. No i kochani, ta osoba nagle sobie o nas przypomni i nagle będzie nam jakby nigdy nic, no na przykład życzyła wszystkiego dobrego w nowym roku, tak? A będzie to tylko jedynie przykrywka. Te życzenia to mogą być tylko przykrywka do tego, żeby złapać z nami kontakt, no w różnych celach, tak? Ale ja widzę tutaj bardziej cel interesowny, tak? tak? Czyli ta osoba może coś od nas, od nas chcieć konkretnego, czyli może po prostu się odzywać wtedy, kiedy potrzebuje tylko i wyłącznie pomocy, a nie tylko wtedy, jak na przykład y, troszczy się o nas, czy po prostu chce z nami porozmawiać od tak. Także, kochani, tak to wygląda, że te stare znajomości, które długo gdzieś tam się nie odzywały, powiedziałabym też na te osoby uważajmy w tym czasie, tak? Więc, kochani, jacyś, powiedziałabym, jeszcze tutaj słyszę starzy jacyś znajomi, może nawet i by, byli, były osoby ex tak zwani, także uważajmy na tego typu znajomości.
No i kochani, o co chodzi, jeżeli chodzi i co się dzieje w ogóle na niebie w tym czasie, ważniejsze aspekty planet. Głównie, kochani, w przyszłym tygodniu Merkury będzie odgrywał główniejszą rolę, robiąc aspekty do wolniejszych planet oraz przechodząc także do znaku Koziorożca. Natomiast w sobotę, czyli trzeciego stycznia, będziemy mieli pełnię księżyca w znaku Raka. No i jak zwykle, kochani, wszystkie godziny są podane w czasie polskim. Co się dzieje we wtorek trzydziestego grudnia? Tego dnia o godzinie ósmej piętnaście rano Merkury utworzy kwadraturę do Saturna, co sprawi, że zaczniemy krytycznie patrzeć na nasz miniony rok i oceniać, co nam wyszło, a co nie. No i tutaj właśnie widzimy, że głównie skupimy się na krytykowaniu tego minionego roku, a nie na tym, co tak naprawdę udało nam się osiągnąć. Mogą powrócić, powrócić do nas przykre wspomnienia, niezałatwione sprawy lub interesy, które nie wypaliły. To także będzie dzień na cięcie marzeń na miarę naszych możliwości i uświadomienie sobie, że nie wszystko naraz jest osiągalne. Spokojnie, bo właśnie idzie nowy rok, który da nam nowe możliwości i szansę na realizację naszych celów. Więc zamiast zmagać się z kacem moralnym związanym z zaprzepaszczeniem dobrych okazji, lepiej sporządzić bilans zysków i strat, pomedytować nad mijającym rokiem i stworzyć nowy, optymistyczny, ale realny plan na przyszłość. No i tu się zgodzę, prawda? Szczególnie może to dotyczyć osób urodzonych pod koniec znaku Strzelca, Ryb, Panny i Bliźniąt. Zaraz podam konkretnie, jakie to są daty mm, urodzin, ale kochani, głównie tutaj chodzi o to, żeby zrobić optymistyczny, ale realny plan na przyszłość, bo wystarczy po prostu zrobić coś realnie, czyli ym, no, obniżyć ten, ten nasz pułap i nawet jeżeli my go osiągniemy, no to fajnie, no bo możemy go osiągnąć na przykład przed nowym rokiem kolejnym i ustawić sobie poprzeczkę troszeczkę wyżej od tego właśnie realnego pułapu, a nie od razu iść gdzieś za wysoko i stwierdzić, że no nigdy tego po prostu nie, nie osiągniemy, kochani, tak? Więc jeszcze raz, koniec znaku Strzelca, czyli to są osoby urodzone między dziewiętnastego a dwudziestym pierwszym grudnia. Koniec Ryb, czyli osoby urodzone między siedemnastym a dziewiętnastym marca. Koniec Panny, czyli osoby urodzone między dwudziestym a dwudziestym drugim września. Oraz końcówka Bliźniąt, czyli osoby urodzone między osiemnastym a dwudziestym czerwca. Czyli głównie te osoby mogą być lekko dobite tym, co bardziej nie osiągnęły niż osiągnęły w dwa tysiące dwudziestym piątym.
Co się dzieje w czwartek pierwszego stycznia w Nowy Rok? W tym dniu o godzinie czternastej trzydzieści dwa Merkury ustawi się w kwadraturze, tym razem do Neptuna, co spowoduje, że wskutek zmęczenia po nocy sylwestrowej będziemy się czuli wypompowani z energii jak zombie, snując się po domu, bezmyślnie wpatrując się w ekran telefonu czy telewizora. Zatem lepiej w tym dniu nie podejmować ważnych decyzji, nikomu nic nie obiecywać. No i tu właśnie o to chodzi, żeby na tej zabawie sylwestrowej, czy jeszcze w nocy właśnie, jak już po, po północy będzie, żeby nie dać się po prostu zwieść nikomu na jakieś obietnice, obiecanki, cacanki, ani również samemu takimi nie być, tak? Czyli nie koloryz-, nie koloryzować, kim to my nie jesteśmy, nie opowiadać bajek nikomu, ani nic nikomu nie obiecywać, kochani. Ani nie spotykać się z ludźmi, bo trudno będzie o wzajemne porozumienie, czyli jak możecie szybciej wrócić do, do domu po północy, to, to tym lepiej dla Was tak naprawdę, ale dopiero ten aspekt jest, jest o czternastej trzydzieści dwa pierwszego stycznia, więc tak naprawdę no, na pewno zdążymy wrócić do, do domu, <laughs> mam nadzieję. E, natomiast wieczorem o godzinie dwudziestej drugiej dziesięć Merkury wkroczy do znaku Koziorożca, gdzie pozostanie do dwudziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego. Tranzyt ten przyniesie nam ulgę i sprawi, że odzyskamy spokój umysłu oraz racjonalny i logiczny ogląd sytuacji. W tym czasie poczujemy grunt pod nogami, nasze pomysły przestaną być szalone i nierealne, a zaczną przybierać kształt poważnych planów. No i to jest właśnie dobry moment, może kochani, żeby zrobić sobie te cele i te plany na nowy rok, praktycznie, no może bardziej zmierzając do weekendu pierwszego w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, kiedy właśnie Merkury już będzie w tym znaku Koziorożca, gdzie będziemy mogli realnie i logicznie ocenić daną sytuację i w, i w życie, w ogóle w jakim my momencie życia się znajdujemy. No właśnie tak jak mama tutaj jeszcze napisała, to będzie dobry moment, aby zapisać, co chcemy osiągnąć w tym roku i przygotować się do zrobienia naszej mapy marzeń na dwa tysiące dwudziestego szóstego. Dotyczyć to będzie głównie osób urodzonych w znakach ziemskich, czyli koziorożca, byka i panny oraz znaków wodnych, takich jak ryby czy skorpion. No i kochani, sobota trzeciego stycznia. Tego dnia o godzinie jedenastej zero dwa Księżyc ustawi się w opozycji do Słońca, czyli nastąpi pełnia Księżyca, tym razem w znaku Raka, która uczyni nas przewrażliwionymi na swoim punkcie i sentymentalnymi. Uwaga, bo nasze emocje mogą wziąć górę nad rozsądkiem, co sprawi, że będziemy obrażeni czyimś przypadkowym komentarzem lub gestem, bądź słowem nawet bym powiedziała tutaj, kochani.
Nie warto w tym dniu wdawać się w spory, kłótnie i zbyt mocno angażujące dyskusje, gdyż łatwo będzie o ostre konflikty, podziały i nieprzyjemne sceny. Lepiej będzie zastanowić się, ile czasu poświęciliśmy ostatnio na sprawy zawodowe, czy nie zaniedbaliśmy rodziny, albo odwrotnie, czy ciągła opieka nad bliskimi nie pozbawiła nas czasu na zajęcie się pracą i rozwojem osobistym. Jeśli bra- brakowało w tym czasie równowagi, to najwyższy czas to nadrobić i zakończyć chaos w tych dziedzinach życia. Ta pełnia księżyca poruszy w nas głębokie warstwy duszy, więc mogą wrócić jakieś sentymenty sprzed lat, tęsknota za kimś lub za czymś, co dawno przeminęło. No bo kochani, rak to właśnie sprawy rodzinne i takie sprawy, bym powiedziała, bardzo, bardzo emocjonalne, czyli albo właśnie e, powrót do rodziny, e, jeżeli na przykład nie udało nam się spędzić razem świąt, bądź no po prostu coś nie wyszło, to warto, wa- warto tak czy owak e, w ten, w ten pierwszy weekend dwa tysiące dwudziestego szóstego spędzić czas z rodziną. No i kochani, zjednoczyć się, ale także ze sobą, ponieważ rak jest to najbardziej wrażliwy znak zodiaku, wydaje mi się. I kochani, również jest to czas dobry na medytację i na pracę z, ze swoim własnym wewnętrznym dzieckiem, kochani. W takich chwilach dobrze będzie zająć się sobą, wziąć kąpiel z olejkami i solą, zapalić świecę, nastawić ulubioną muzykę i napić się gorącej czekolady lub zimowej herbatki z przyprawami oraz porozmawiać z kimś szczerze, tak od serca, aby poczuć się bezpiecznym i kochanym. Głównie dotyczyć to będzie osób urodzonych w połowie znaków koziorożca, raka, barana oraz wagi. No i teraz mniej więcej połowa, no to będziemy sobie pomalutku liczyli. Połowa znaku koziorożca, kochani, to będzie tak, bym powiedziała, mniej więcej piąty, siódmy stycznia osoby urodzone, czyli właśnie niedługo, czyli możecie czuć się przewrażliwieni, także e, uważajcie na to, bo jesteście przed urodzinami, kochani. E, połowa znaku raka to będzie mniej więcej, znowu powiem, piąty, siódmy lipca tym razem. Połowa znaku barana, kochani, to są osoby urodzone mniej więcej, bym powiedziała znowu, tym razem czwarty, szósty kwietnia. E, dalej połowa znaku wagi. I to jest ostatni już znak. Połowa znaku wagi to będzie około siódmego do dziewiątego października. Także, kochani, te osoby na pewno będą bardzo, bardzo przewrażliwione.
No ta pełnia może być dla Was dosyć ciężka, no bo różne procesy mogą się uruchomić związane z rodziną głównie i no po prostu no z czymś, co ym, mogę powiedzieć, że długo gdzieś, cię, gdzieś Wam to leżało na sercu, bądź żeście to przykryli czymś, e, zamietliście coś pod dywan tak zwany i nagle, jak po diable bym powiedziała, ta pełnia może Was tak wzruszyć czymś, że coś Wam się przypomni i ta rana gdzieś tam właśnie zamieciona pod dywan może no po prostu się ujawnić, tak? Jakaś taka nieuleczona rana, bym powiedziała. Także kochani, uważajcie. No i kochani, na koniec życzę ja Wam i oraz moja mama wszystkiego najlepszego z okazji nowego roku dwa tysiące dwudziestego szóstego, a przede wszystkim zdrowia, pogody ducha, spełnienia marzeń, a także dużo radości i miłości. Oby spotkania i zabawy sylwestrowe pozwoliły nam oderwać się od prozy życia, zażyć trochę ruchu i odpocząć od codziennych kłopotów. Ponownie życzymy Wam wszystkiego najlepszego oraz dużo miłości w nowym roku. No i kochani, tak naprawdę e, mogę Wam powiedzieć, że kolejny rok i tak jak tutaj już ta pani też nie jest zbyt zadowolona, kolejny rok jesteśmy już o rok starsi. No ale tak to w życiu bywa. Każdy dzień, każda sekunda naszego życia powoduje w nas, że jesteśmy coraz starsi. Także życzę Wam, bym powiedziała, w tym nowym roku lekkiego, bardziej dystansu do samego siebie, zluzowania pośladów i kochani, uśmiechu, tak? Ponieważ tutaj mama już życzyła miłości, to powiedziałabym, że uśmiechu. Pomimo wszystko uważam, że z każdego problemu jest rozwiązanie i wyjście. Jeżeli chcecie znaleźć rozwiązanie, to je znajdziecie. Jak nie sami, to z kimś. Wystarczy po prostu no, zwrócić się do odpowiednich ludzi, którzy mogą Wam pomóc. Także tego Wam życzę. Pomimo tego, że na przykład coś mogło nie wyjść, to życzę Wam, żeby wyszło Wam to, co chcecie. To, co mieliście na przykład w założeniu w dwa tysiące dwudziestym piątym, życzę, by się zrealizowało w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Kochani, wszystkiego najlepszego. Jeżeli podobał Wam się oczywiście filmik, zapraszam do obserwacji na profilu na TikToku bądź subskrypcji na kanale YouTube. Również zachęcam do komentowania, ponieważ pomaga mi to w szerszej, bym powiedziała, publiczności i dojścia tego filmiku do większej ilości osób. Oraz jeżeli chcecie udostępnić go dalej osobom, którym może to nagranie pomóc, no to również zapraszam. Także wszystkiego najlepszego na nowy rok. Pozdrawiam Was serdecznie. No i pa pa.